Konrad Berkowicz z Konfederacji publikuje oficjalną odpowiedź Ministerstwa Zdrowia na temat szczepionki HPV. Ministerstwo Zdrowia nie posiada dokumentacji dotyczącej badań naukowych potwierdzających skuteczność i bezpieczeństwo szczepionki przeciwko HPV. Jak czytamy we wpisie, Ministerstwo Zdrowia zaleca szczepionki przeciwko HPV, a politycy w mediach zapewniają o skuteczności i bezpieczeństwie. Wiceminister zdrowia Urszula Demkow chce nawet obowiązkowych szczepień dla dzieci, czy to się rodzicom podoba, czy nie, a tutaj papier, który wszystko przyjmie. Szanowni Państwo, podobna sytuacja była w trakcie pandemii COVID-19. Tak samo chcieli nas szczepić szczepieniami, których skuteczność musiała zostać przebadana w ciągu 3 do 5 lat. Taka jest procedura, a oni od razu wszystkich szczepili. Później były różne śmiertelne wypadki, różne powikłania, które są do dzisiaj. Niektóre zawody na przykład były przymusowo szczepione tymi szczepieniami. A już w Polsce rozpoczynają się pozwy przeciwko szczepieniom na COVID. Chodzi o szczepionkę. Mieszkanka Wielkopolski pozwała Skarb Państwa i Ministerstwo Zdrowia za skutki przyjęcia szczepionki przeciwko COVID-19. Kobieta twierdzi, że powikłania utrudniają jej normalne funkcjonowanie. Domaga się za to wysokiego odszkodowania. Nie zdziwię się, jak jeszcze jej powiedzą, że szczepionki nie były obowiązkowe, po co się pani szczepiła, bo już gdzieś słyszałem taką narrację, tak się tłumaczą, tak się tłumaczy rząd, tak się tłumaczą obwinieni. I kochani, tutaj dalej w tym artykule do rzeczy czytamy, jak zauważa Radio Z, to pierwszy pozew, który trafił do polskiego sądu, który dotyczy skutków szczepienia przeciwko koronawirusowi. Tego będzie jeszcze więcej. Warto przypomnieć przy tej okazji, tutaj słuchajcie uważnie, że inaczej prezentuje się sytuacja, jeśli chodzi o świat. Dla przykładu AstraZeneca, sławna, została pozwana w trybie pozwu zbiorowego w związku z twierdzeniami, że szczepionka powodowała śmierć i poważne obrażenia w dziesiątkach przypadków. Wówczas gigant farmaceutyczny przyznał po raz pierwszy w dokumentach sądowych, że, i tutaj słuchajcie, wyprodukowana przez niego szczepionka przeciwko COVID może powodować rzadkie skutki uboczne. Sprawę opisywał brytyjski Telegraf.